Zależy, czym dla Ciebie jest jeszcze to bycie na wysokim poziomie życia, czy bycie na niskim poziomie życia, ale jeżeli chodzi o pieniądze, o sukces, to prawdą jest, że nawet jeżeli chcemy być z mężczyzną, który osiąga sukcesy, który ma dużo pieniędzy, dużą obfitość finansową, to my nie musimy robić tego samego, nie musimy osiągać tych samych rzeczy. Bo to mężczyzna w relacji dostarcza, a my jako kobiety pielęgnujemy. To on dąży i działa, a my wspieramy i dopingujemy. Chodzi na zewnątrz i zdobywa zasoby i wraca do wnętrza, a my w tym wnętrzu się tym opiekujemy, nadajemy kolorów i aranżujemy. Tak, żeby było milej, żeby było przyjemniej i żeby on mógł tam odpocząć i znowu potem iść i działać. Więc my jako kobiety do relacji dostarczamy całkowicie innych wartości. Myślenie, że jeżeli chcemy mężczyznę, który osiąga sukcesy, który dużo zarabia, to musimy robić to samo, jest błędem. Oczywiście są mężczyźni, którzy będą tego chcieli. I to, że też osiągamy sukcesy, że mamy dużo pieniędzy, też nie wyklucza bycia z takim mężczyzną. Ale jest jednocześnie wiele mężczyzn, którzy nie będą tego oczekiwać, będą od swoich partnerek oczekiwać całkowicie innych rzeczy.